Dobry wieczór Państwu. Witam na konferencji, na konferencji, tak, <laughs> na premierze otwartej, to przyzwyczajenie niestety, na premierze otwartej naszego, naszej ostatniej, naszego ostatniego spektaklu Z ziemi włoskiej do Polski. O, doczekaliśmy się Olka Fiałka. <laughs> Ja się nazywam Jakub Porcari, występuję dziś chyba w podwójnej postaci reżysera tego spektaklu i dyrektora artystycznego, czyli gospodarza, więc jest mi trochę dziwnie też. Na wstępie chciałem spytać, czy macie Państwo może, albo nie, najpierw przedstawimy może wszystkich aktorów. Dominika Markuszewska, Monika Wenta, Kinga Piąty, u nas gościnnie Karina Grabowska-Fiałek, Tomasz Wiśniewski z małym, Piotr Hudziak, nasz, nie wiem jak to nazwać, nasz, yy, nie, nie stary aktor, chciałem powiedzieć nasz mistrz Mariusz Szaforz, Kamil Urban, Jurek Pal, Aleksander Fiałek, Ireneusz Pastuszak i tam w kącie z małym Natalia Kalita. No i gościnnie oczywiście szanowny pan Ignacy Fiałek i nasza szanowna pani Lena Wojciecho-, Wo, jak? Wojciechowska, tak? No i drodzy Państwo, może ktoś ma jakieś pytanie na początek, zanim my zaczniemy się rozgadywać, bo to może trwać wtedy.
Czy Ignacy zagra w jeszcze jakimś przedstawieniu? Ja bym bardzo chętnie.
To nie wiem, to ja mam pytanie na przykład do pana Napoleona. Jaki, jaki był największy stres przy tej produkcji poza mną?
Największy stres. Tak, przede wszystkim sceny z Mariuszem. A no, jak, jakieś mierzenie się z tą całą, całą legendą tego, tego człowieka, z tym, co, z tym, co osiągnął, to jak, z tym, jak, jak myślał, z tym, Z tym, z tym czy, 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 czy poradzę sobie, czy spełnię jakieś założenia reżysera, czy, czy to, czy to wszystko wypali po prostu. No, takie podstawowe, no, aktorskie, aktorskie jakieś... Słucham?
Aktorskie bam.
No, aktors, takie aktorskie bam. Takie aktorskie bam. To było najbardziej stresujące.
No to ktoś z Państwa może. No, proszę.
Wiem skąd inąd, że ym, tekst powstawał prawie że do ostatniej chwili. Jak się wam z tym pracowało, że ten tekst yy, no, na bieżąco się rozwijał wraz z waszymi rolami i z waszym pewnie myśleniem o postaciach i o tym, nad czym pracujecie? Kuba, to też pytanie do ciebie.
Zacznijmy od tego, że jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Jak pracujemy z Marcinem Cecko, autorem tego tekstu. Już mieliśmy takie doświadczenie półtora roku temu przy spektaklu Reprodukcja. No jak to jest? No po pierwsze to są bardzo długie noce spędzone w różnych knajpach na rynku. To znaczy ja ze sobą, sam ze sobą, żeby... Znaczy, bo dostawaliśmy takie też bloki w pewnym sensie, na przykład po sześćdziesiąt stron, po pięćdziesiąt stron, z tego zostawało dziesięć stron, czasami dwie strony. No i nic, i tak się... Z jednej strony to ciężka praca, z drugiej strony myślę, że to mm, dobrze, znaczy skutki są dobre, ponieważ w pewnym sensie rola jest napisana dla konkretnego aktora. Oczywiście to się wiąże też z takim stresem, że no nie wiadomo, czy to, co dostaniemy, będzie dobre, czy nie będzie dobre, czy idziemy w dobrym kierunku, czy w złym kierunku, bo nie wiemy, co będzie dalej tak naprawdę. Więc próbowaliśmy, nie mając ostatecznego tekstu, aż do, nie wiem, tydzień przed premierą, coś, coś w tym stylu chyba. Ja pamiętam pierwszy miesiąc prób, jak Kamil na przykład nie miał tekstu. I tak nie wiedział w ogóle, czemu jest na próbach <laughs> chyba w pewnym sensie, ale jak go dostał, to było takie, no, to warto było poczekać chyba na, na ten tekst. Nie wiem, może, może jakiś aktor ma coś do powiedzenia na ten temat, no właśnie.
Ja tekst <clears throat> cara dostałem prawie na końcu, dlatego bez wódki nie dałem rady.
Tak, bo Jurek ma takie zdolności trzeźwienia tak w dziesięć minut, ale on naprawdę jest pijany jak gra cara, to nie jest ściema.
Ja mam pytanie do pana Kamila odnośnie właśnie tego tekstu, albo najpierw może do pana Jakuba. <laughs> Najpierw do pana Jakuba w takim razie. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby Piątkowski mówił tekstami romantyków, znanymi tekstami polskich romantyków, w tym Norwida, który pisał bardzo specyficzną poetyką. Oczywiście Piątkowski tych tekstów nie mógł znać, bo one powstały znacznie później. No ale to jest jakby najmniej ważne. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby nie napisać tutaj dla niego roli, tylko użyć tych tekstów?
Powody są różne. Jest y, powód, y, powiedzmy techniczny i powód y, y, artystyczny, nie wiem jak to nazwać, znaczy czy historyczny, czy polityczny. Y, Z jednej strony my przedstawiamy historię, która w oryginale, że tak powiem, była mówiona językiem francuskim lub angielskim. To znaczy to, co my oglądamy po polsku tutaj, to tak naprawdę odbywało się po francusku, więc chcieliśmy od, po pierwsze odróżnić tą, tą postać językiem, a że mieliśmy jako narzędzie tylko język polski, to chcieliśmy go właśnie tak po polsku go odróżnić. Więc zdecydowaliśmy się na to, żeby Polak mówił tylko i wyłącznie romantycznym językiem polskim, wszystkim zresztą dobrze znany, bo tam poza Norwidem też jest Mickiewicz, no wiadomo, sam są dziady i tak dalej, i tak dalej. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, chcieliśmy skonstruować taką właśnie mocną polską postać, romantyczną, trochę mm, naiwną może, która właśnie mówi jakimś językiem, która, który jest kompletnie inny niż język, powiedzmy, całego tego świata. I czemu powiedziałem też naiwną, ponieważ on właśnie mówi jako jedyny takim już powiedzmy starym językiem, czy, czy, czy już no na pewno niewspółczesnym językiem i przez to zostaje też wyśmiany, bo tak, tak, tak naprawdę na tym polega ta scena, że on mówi bardzo poważnymi słowami, bardzo poważnym językiem. Powinniśmy się, nie wiem, tym, w tym, znaczy z tym utożsamić, czy być po jego stronie, a właśnie cała ta świta Napoleona go, znaczy po prostu się z niego śmieje z tego powodu i to
No właśnie, bo to wyszła taka postać wariata, takiego polskiego wariata.
Wie pani, nie wiem, czy wariata. Znaczy ja bym powiedział, że właśnie trochę naiwny ten, ten, ten człowiek, tak jak myślę, że Polacy byli naiwni w dziewiętnastym wieku, gdy wierzyli Napoleonowi. Ale to już jest tylko moje prywatne zdanie. A że ja wyreżyserowałem to ten spektakl, to niestety mój światopogląd jakby pokrywa się ze spektaklem. <laughs> Oczywiście.
Jeszcze poza wszystkim Karol Piątkowski jako postać historyczna był tak naprawdę najprawdopodobniej absolutnie jedyną osobą, która za Napoleonem na wyspę pojechała z czystych pobudek serca. Po prostu, tak jak to jest powiedziane na początku, każdy tam jechał za marchewką jakiejś pokaźnej sumki, z wyjątkiem Piątkowskiego. Także danie mu jakby tekstów polskich, romantycznych wydawało nam się tutaj najlepszym środkiem.
A w takim razie jak pan Kamil czuł się w tej roli?
To, to, to też na pewno.
A dziękuję. Dosyć dobrze się czułem w tej roli. Oczywiście zgadzam się z tym, że, że Piątkowski ani Napoleon, znaczy Piątkowski mógł nawet chyba poznać początki Norwida, no bo Norwid się, z tego co pamiętam, urodził ze trzy miesiące po tym, jak zmarł Napoleon. Więc rzeczywiście no, to był chyba dwudziesty pierwszy rok.
Nie no, tekstów Norwida nie mógł znać.
No na tekst na pewno nie znał, oczywiście, w tamtych czasach nie.
No. Nawet pana Tadeusza, który tam jest cytowany też oczywiście.
No tak, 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 ja mówię teraz o Norwidzie konkretnie. Także zgadzam się z panią oczywiście.
Mhm. Mhm, mhm.
Ale jeżeli chodzi o Piątkowskiego, ja myślę, że on jest naiwny również dlatego, że, że w odróżnieniu do wszystkich ludzi, którzy znajdują się na tej wyspie i którzy są interesowni, on mówi szczerze o swoich uczuciach, bo to jest bardzo, bardzo szczery człowiek, który był do końca życia zakochany, mimo tego, że go w końcu wydalili z tej wyspy, dlatego że, że po prostu był dandysem i on, tak jak się mówi, że Rzezimieszek, dandys, tak, ale on, on był mitomanem przede wszystkim. Więc myślę, że, że użyć i awanturnikiem, ale przez to, że on był tym mitomanem, myślę, że te słowa y, znaczy, no, też oddają bardzo dobrze tą jego y, no, te preferencje takie mitomańskie. I, i, i to, że, że, że no, chłopak trochę lubiał się zagrywać, lubił się zagrywać w, w towarzystwie. No bo, no bo, y, no bo wszyscy tu coś udają na tej wyspie, a on po prostu otworzył swoje serce polskie, romantyczne, takie, które być, do, chyba do dzisiaj jest kompletnie niezrozumiałe y, przez inne narody. Ja nie wiem, nawet w Polsce pewnie jest nie do końca zrozumiałe. No i
Atak, atak ułanów na, na czołgi, prawda? Zawsze ta polska natura była taką romantyczną. Potrafiliśmy szablami walczyć z czołgami i pewnie tak jak takie kwintesencja polskości jest w tym awanturniku Piątkowskim.
dziękuję, że koło mnie siadłeś. <laughs> To wielkie szczęście.
Mam jeszcze drugie pytanie odnośnie tej pięknej ballady, którą śpiewa pani Kalita.
Nie,
Słyszałam już ją kiedyś, ale powiem szczerze, nie wiem, kto ją napisał.
bo nikt nie wie.
Aha.
<laughs> To jest tak, tak zwany anonimus.
Mhm.
W każdym razie, znaczy mieliśmy do wyboru różne ballady. Właśnie pan autor wysłał mi, nie wiem, z dwanaście różnych. W końcu wybraliśmy tą, ponieważ yy, znaczy ona, ona została przerobiona też przez, przez kompozytora Sławomira Kupczaka, bo w oryginale, bo nie wiadomo w ogóle jak miała, znaczy nie ma muzyki do, do tej ballady, są tylko słowa, yy, ale wybraliśmy akurat tą balladę i nie jest ona w całości, to jest, to są tylko chyba w sumie cztery, jak się mówi po polsku, zwrotki? Cztery zwrotki z dwunastu, yy, dlatego że tam z jednej strony ona boleśnie mówi o tym, co Napoleon robił z ludźmi po prostu, yy, a z drugiej, że nie, nie, właśnie ogólnie co robił z ludźmi, a potem jeszcze doprecyzowuje, co robił z Polakami. I jak ci Polacy za nim szli. Właśnie tam mówi, że świerszczą kule, tak, grzmią armaty, a, a, a Polacy po prostu mówią, no i, idą na śmierć jak na balu. I to z jednej strony jest bardzo szlachetne, mocne, piękne, że tak powiem, pięknie obrazuje tych Polaków, ale z drugiej strony też uważam, że pokazuje pewną właśnie naiwność, bo no koniec końców no, jakby tej Polski nam nie dał pan Napoleon.
Wiara, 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 że...
Wiara, tak. Bo można powiedzieć, że to jedyny, my tak traktowaliśmy też tą postać, bo postać jest zawsze dwuznaczna, nie jest, nie jest stuprocentowo zła, nie jest stuprocentowo dobra. I z jednej strony to był jedyny obcokrajowiec, który przyjechał tutaj i powiedział, dam wam kraj, a nie odbiorę wam coś. Ale z drugiej strony, no za co? No za, no za trzydzieści tysięcy po prostu poległych ludzi. Nie, nie za darmo. I my akurat jeszcze, no tutaj się nie zmieścił, nie zmieścił się akurat ten wątek, ale też były sytuacje takie, że no przyjeżdżał Napoleon tam nieraz do Polski, no po prostu miał taką sytuację, że wojsko głodne, yy, coś tam, no to iść na, wsi, na, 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 na wieś polską po prostu i rabować, gwałcić, zabijać i zabierać dla wojska francuskiego. No i tyle. No nie, nie było jakby szlachetności w tym i szacunku dla Polaków, że tak powiem.
<laughs> Tak prawdę powiedziawszy, to nawiązanie tytułu Z ziemi włoskiej do Polski, to raczej tak mojemu pokoleniowi to się kojarzy z legionami, prawda, które szły z Napoleonem i walczyły, nie? A tutaj no, fragmentarycznie jest tak jakby nawiązanie tylko trochę do tej walki, ale tak w ogólnym kontekście to raczej, wie pan, nie, jakoś to tak nie pasuje.
Do tytułu, no nie, no. Ta, ta cała sytuacja na, na Świętej Helenie to mi do tytułu nie pasuje.
To znaczy na pewno jest coś takiego, że otwieramy ten wątek polsko-francuski dopiero w drugiej części. To, to, to na pewno. Ale wie pani, ja chciałem nawiązać, że tak powiem, nie tylko do historii polskiej, a ogólnie do, bym powiedział, do jakiejś takiej współczesnej potrzeby może. Że tu nie chodziło tylko o to, żeby, że chcemy opowiedzieć historię właśnie polskich legionów, tylko chcemy, chcieliśmy trochę opowiedzieć o tym właśnie też, jak ta Europa patrzy na tą Polskę i że ta, no i, i to nie wygląda, nie wyglądało na pewno wtedy różowo. I, i, i ten tytuł to jest w pewnym sensie tylko podkreśleniem jakby na tego, yy, yy, nie wiem jak to nazwać, te, tego wątku. Niektórzy z nas mówią o tym spektaklu, że idziemy grać Napoleona, a nie idziemy grać z ziemi włoskiej do Polski, bo bardziej się kojarzy może ten spektakl historią Napoleona, ale yy, dla nas, znaczy przynajmniej dla mnie Napoleon jest też pewną yy, właśnie metaforą Europy, że tak powiem, i jak ta Europa właśnie na nas patrzy. Więc w strukturze spektaklu najpierw przedstawiliśmy, że tak powiem, tego Napoleona, czyli tą Europę, a potem otworzyliśmy ten drugi wątek, yy, powiedzmy bardziej już polski. Zresztą yy, wejściem Piątkowskiego, yy, czyli Polaka właśnie na wyspie się to zaczyna.
Ale to można nawet do Dąbrowskiego nawiązać, bo tak prawdę powiedziawszy niedaleko stąd jest wieś Pierzchowiec, który sprzedał, prawda, żeby założyć Legiony, no nie, bo to, to jest pod Bochnią ten Pierzchowiec. Także to można ten, ale no może pan ma rację też, że dalsze losy normalnie ludzi i, i żołnierzy polskich w różnych okresach naszej narodowej historii to jednak walczyli i też byli pomijani w swoich zasługach. No, druga wojna światowa.
Zawsze. No i też dlatego tak się, teraz wrócę do Piątkowskiego, tak zdecydowaliśmy się na, na, na budowanie właśnie tej postaci tak bardziej z krwi i kości niż ta cała reszta, Dlatego, że myślę, że w nas jest pewna szczerość, która nakłada się na pewną naiwność właśnie i no i dlatego też uważam, że zapomina się o czymś, ponieważ za naiwnie do czegoś podchodzimy czasami. Albo za, znaczy, bo szlachetność jest naiwna bardzo często. Może w naszej historii przydałoby się, może powiem coś kontrowersyjnego, ale tak od czasu do czasu może Polakom przydałoby się trochę więcej cynizmu. Ego, takiego zdrowego, egoistycznego cynizmu.
Jak tobie się uczyło, jak tobie się uczyło tego tekstu i skąd ty się wzięłaś, dziewczyno? Nie umniejszając niczemu oczywiście Ignacemu, ale po prostu zaczynacie i kończycie takimi wspaniałymi perełkami. I skąd ty się wzięłaś, perełko? No dobrze, to pierwsze pytanie. Jak ci się uczyło tekstu?
Wzięłam kostkę Rubika, patrzyłam w tekst i w pewnym momencie nauczyłam się tekstu.
Nie, przepraszam, ja, ja, to jest tak, że ja się spytałem mamy dzień po tym, jak dostała tekst Lena, e, kiedy będzie go umiała? Umie go. Mówię, aha, ja jeszcze zmieniałem ten tekst chyba do dnia drugiej generalnej i tak jak w dniu pierwszej generalnej zmieniłem tekst, to ona na drugą generalną znała go na pamięć. Pytałem, jak to zrobiłaś? Dwa razy ułożyłam kostkę Rubika. Gdyby nasi aktorzy mieli takie umiejętności, no po prostu byłoby.
A jak się Aha. A jak się czujesz na scenie?
Wchodzę z takim nastawieniem, że rozwalę tą scenę.
No i robisz to.
Na premierze było, było tam ze dwóch pedagogów z P W S T z Krakowa i powiedziałem, za dziewięć lat ją wysyłamy, po prostu nie ma opcji. No ale trzeba powiedzieć, że, ona ma, że Lena ma o wiele łatwiejsze też niż Ignacy. Bo ten cały tekst o tym dworze, to ja na przykład byłem przekonany, że, że nie ma opcji po prostu, żeby, żeby na dziewięć lat? Żeby człowiek w wieku dziewięciu lat w ogóle mógłby go logicznie wypowiedzieć. Więc ze zrozumieniem, tak, bo ja go nie rozumiałem sam, jak czytałem. Dobrze, pomysł na, e, na postać konstytucji był, e, czy Francji, czy jak się chce to interpretować, to powstał nawet przed powstaniem sztuki. Znaczy już wiedzieliśmy, że chcemy tak zakończyć jakimś takim E, mocnym, mocnym tekstem, ale jest coś takiego, że gdyby ten tekst, dokładnie taki sam, wypowiedziała dorosła osoba, ten tekst byłby strasznie pretensjonalny, e, nieprawdziwy, zagrany, czyli krótko mówiąc niedobry. E, żeby, żeby ten tekst miał sens i siłę, to powinien być taki, powiedzmy, e, jeszcze, znaczy powinien być wypowiedziany przez osobę, która jeszcze jest czysta, niewinna, tak, szczera, dokładnie. Bo niestety my wszyscy, jak już przekraczamy, nie wiem, szesnasty, piętnasty, osiemnasty rok życia, no to już ze szczerością mamy spore kłopoty.
I to jest taki jakby wyrzut sumienia.
Tak. A sumienie jest, nasze sumienie, ja uważam, że ogólnie sumienie to jest, to jest dziecko, to nie jest dorosły człowiek na pewno. A co do młodego Napoleona... Hmm. No dobra, no to zdradzę. Byłem w Krakowie na Boskiej Komedii, czyli taki festiwal, no, festiwal teatralny, uczy, tam pokazywaliśmy e, dwa spektakle i siedziałem z takim reżyserem, który zresztą tutaj pracował, czyli Radosław Rychcik, reżyser Grażyny. E, no i tak zacząłem mu opowiadać, opowiadać, że będziemy robić taki spektakl, taki spektakl i taki spektakl. I już przy dziesiątym to... Ta, dobrze, no trudno. To, yy, to on mi powiedział, ale jak ty chcesz zrobić w ogóle tego Napoleona, tego, znaczy tą główną postać? A ja tak strzeliłem w powietrze Benjamin Button. E, czyli ten film z, z tym, jak się nazywał? Z Bradem Pittem, gdzie człowiek się rodzi stary i umiera jako młody. E, na co kolega mi powiedział, a co jest genialne. E, no i tak wtedy jakby urodził się ten pomysł i ten pomysł zaczął jakoś pracować, pracować, pracować i po miesiącu pracy e, z panem dramatopisarzem się zdecydowaliśmy, bo mieliśmy taki pomysł, żeby był właśnie młody Napoleon, żeby młody Napoleon zniknął i dopiero się pojawił ten w odpowiednim wieku. A zdecydowaliśmy się jednak na zderzenie tego...
Dwóch postaci.
Tak, tak.
A skąd pomysł na taką scenerię?
Decyzja muzeum, no...
Ktoś mi tak mówił.
Pewnie scenograf. Znaczy szukaliśmy jakiś klucz, żeby żeby w ogóle otworzyć tą historię, żeby, żeby uzasadnić to, że na naszych oczach po prostu ożywiają postaci no, z dziewiętnastego wieku. Wszyscy wiemy, że teatr to fałsz, że, że to jednak się nie dzieje naprawdę, ale no i, i, i znamy tą umowność teatru, a, a pomyśleliśmy, że może taki klucz, że tak powiem, muzeum to trochę mm, pokryje tą warstwę jakby nam znaną tego fałszu po prostu i tej umowności pomiędzy widownią a, a sceną, że może ten muzeum będzie trochę bardziej wiarygodny niż, niż taki naturalistyczny, taka naturalistyczna, nie wiem, scenografia na przykład, no stwórzmy po prostu dom Napoleona na Świętej Helenie. O, proszę bardzo. No to wtedy dla mnie fałsz byłby już na takim poziomie, że, że był, znaczy byłby nie do zniesienia. O. Mm, a jest coś bardziej może wiarygodnego w tym, że figury wojsk- woskowe na naszych oczach żyją. A jeżeli chodzi o, o tą piramidę, czy, czy jak to nazwać, jak już jesteśmy przy scenografii, to ta piramida, to nikt o tym nie wie. My zresztą tego nie tłumaczymy, bo nie ma takiej potrzeby. Napoleon, poza tym, że był genialnym strategą, politykiem i tak dalej, i tak dalej, to był już też niezłym matematykiem, o czym prawie nikt nie wie. I w ogóle jest teoremat Napoleona geometryczno-matematyczny i ten teoremat mniej więcej wygląda jak nasz program. I jak się go złoży, to, to właśnie powstaje piramida. Więc wszystko jest trochę jakby, z, znaczy wszystko jest z tamtego świata. Również ta, ta, ta konstrukcja. Drodzy Państwo, jak nie ma więcej pytań, to dziękujemy bardzo za przybycie, za zostanie.